Dobra, rozpalamy ognisko plemiennym rozpalaczem zniszczenia. Użyj. Suche te liście. Zostały mi tylko jeszcze jedno, na jedno rozpalenie i trzy zapasowe. Pyk. Pyk. I przygotujemy napar. Ale gluty tu pływają. Mm. W ogóle on to z liśćmi wypił. Jest, widzę go. Dawa dziada. O kurda. Może tu jest jakaś taka duża anakonda i ona teraz będę musiał uważać na tych bagnach. O, martwe. Wcześniej było wszystko radosne i żywe. Biedne tukany. Tutaj jest. Nie szedłem tamtą stroną, więc nie widziałem, że, że coś jest. Są jakieś wrota.
You know what the worst part about this disease is? The doctors gave me six months. How am I supposed to live my life when time is running out? How the fuck do I... I just can't. I can't do this anymore. I wake up next to you every day, knowing there's no future for us. I just can't take it. The pain? I want to end it and just be done. It feels like someone is holding my heart in an iron fist and I can't breathe. I just lie there and look at you.
Wydaje mi się, że on <clears throat> przypłynął tutaj na tą wyspę sam. Mi nigdy nie było. Ona chyba z nim nie, nie ruszyła na wyprawę. To nie to, że dzikusy ją porwali czy coś, tylko ona po, jej po prostu nie było. W ogóle nie było z nią fizycznego kontaktu, braku możliwości, czy jak była w namiocie, czy jak tam pływała. Została przy tej łódce, tak?
Medical Report. Mia Higgins. Rozpoznanie. Nie stwierdzono zmian. Choroby współistniejące brak. Leczenie. Przeprowadzone procedury. Tomografia klatki piersiowej nie wykazała obecności. Płuca, tchawica, oskrzela głównie prawidłowe. Morfologia ok. Zalecana zalecenia dotyczące dalszego leczenia. Pacjentka została wypisana. Zalecane badanie kontrolne za dwa miechy.
The company representatives ensure that it also performs well in cases of malignant cancer and extensive metastasis. Company's policy around controlling
I ze szpitala przenosimy się do domu. Artykuł. Un mundo novo el el hora. Co to jest? Nowy, lepszy świat. Stało się. Korporacja właśnie zapoczątkowała nową erę w historii człowieka. Rewolucyjny lek właśnie trafił do produkcji. Niedługo walka z rakiem zostanie ostatecznie zakończona zwycięstwem. Wszystko zaczęło się od podróżnika Jake'a Higginsa, który z Amazonii przywiózł tajemnicę wiecznego zdrowia, a następnie udostępnił swoje odkrycia korporacji. Firma natychmiast rozpoczęła badania nad lekiem, który raz na zawsze rozwiąże problem nowotworów. Jedna z najcięższych chorób zostanie całkowicie wyeliminowana. Ciężko wierzyć, że to prawda, ale wyniki są jednoznaczne. Lekarstwo naprawdę działa i powoduje całkowitą remisję. A to dopiero początek. Rewolucja w medycynie właśnie nabrała tempa i trwają już prace nad pozbyciem się kolejnych chorób. Dzięki korporacji niemożliwe stało się możliwe i stoimy dziś przed niepowtarzalną szansą na uczynienie gatunku ludzkiego zdrowego i wytrzymałego jak nigdy w historii. <clears throat> Gdy korporacja brazylijska firma farmaceutyczna rozdaje za darmo obywatelom tego kraju zastrzyki, mające być rewolucyjnym remedium na wszelkie dolegliwości, reszta świata z oburzeniem patrzy na rosnące ceny specyfiku. Jeszcze niedawno tylko osoby zainteresowane rynkiem farmaceutycznym mogły słyszeć o korporacji. Dziś firma jest na ustach milionów ludzi na całym globie. Wytworzony przez nią w ekspresowym czasie specyfik ma działać jako idealna szczepionka, dając odporność na wszelkiego typu choroby. Jednocześnie w przypadku już chorych pobudza układ odpornościowy i wywołuje gwałtowną remisję i całkowite wyzdrowienie. Choć brzmi to nierealnie, na dowód codziennie w internecie pojawiają się kolejne zdjęcia i filmy z relacjami ludzi uzdrowionych z raka, AIDS czy tocznia. Opublikowano też badania wykazujące, że lek doskonale radzi sobie z ebolą, która do tej pory była nieuleczalna. Ponieważ Omolu Corporation nie wyraziło zgody na udostępnienie leku zagranicznym laboratorium medycznym, żadne badania spoza Brazylii nie potwierdziły jego skuteczności. Nie zachęca to, nie zniechęca to chorych i umierających z całego świata, którzy zakładają internetowe zbiórki, mając nadzieję, że uda im się zdobyć niebotycznie wysokie kwoty na leczenie. Ci, którym starczy sił, pielgrzymują do kraju w nadziei, że uda im się otrzymać zastrzyk za darmo. Na granicach ustawiają się kolejki oczekujących na przepuszczenie. Linie lotnicze otwierają dodatkowe połączenia, by zaspokoić rosnący popyt.
Choć Omolu Corporation rozdaje w Brazylii lek za darmo, jej zyski idą dziś w miliardy dolarów. Firma posiada wszelkie wyłączne prawa do nowego leku i pilnie strzeże receptury, nie dopuszczając, by ktokolwiek skopiował formułę. To oznacza, że może dowolnie dyktować ceny dla zagranicy. Według nieoficjalnych doniesień z firmą negocjują nie tylko importerzy z U S A, ale także rządy poszczególnych państw chcące zapewnić swoim pacjentom dostęp do specyfiku. Nie są znane jeszcze szczegóły tych rozmów, wiadomo jednak, że Omolu Corporation szykuje się do budowy placówek na całym świecie, na początek przynajmniej jednej na każdym kontynencie. Trwa wyścig między mocarstwami o pierwszeństwo w wyborze lokalizacji. Sukces Omolu Corporation powoli rozlewa się na całą Brazylię. Państwo, które do tej pory pod względem P K B znajdowało się na ósmym miejscu wśród gospodarek świata, teraz pnie się na sam szczyt. Dzięki temu medycznemu osiągnięciu Brazylia urośnie w potęgę, jakiej świat jeszcze nie widział. Już dziś przegoniło Chiny, a niedługo może stać się najbogatszym, najbardziej wpływowym mocarstwem na świecie. Nie chodzi wyłącznie o rosnące wpływy ze sprzedaży leków, ale także gwałtowny rozwój dzięki zdrowszemu, silniejszemu społeczeństwu. Dziś jeszcze nie wiadomo, jak zakończy się eksperyment wyeliminowania chorób z tej populacji, ale Brazylia może zapoczątkować światową rewolucję.
I can't blame you for the decisions you made. You chose me, not knowing the cost. Would you do it again? Or was the price of healing me too high?
Czyli nie dość, że nie była, że była chora, to on jeszcze poleciał pewnie po jakiś lek i przetestował na niej, a to ją zabiło. Tak mi się wydaje. <clears throat> Breakthrough. Przełom w medycynie. Omolu Corporation nas uzdrowi. Firma farmaceutyczna jako jedyna zdobyła, zdobyła od Jacka Higginsa tajemnicę wiecznego zdrowia i natychmiast rozpoczęła pracę nad nowym lekiem. Czeka nas prawdziwa medyczna rewolucja. Higgins jest pierwszym człowiekiem na świecie, któremu udało się spotkać z wcześniej kompletnie nieznanym plemieniem Yabahuka. Zanim wyruszył do Brazylii, musiał przyjąć komplet szczepień, wzmacniać odporność, zdrowo się odżywiać i przejść cały szereg testów, by upewnić się, że jest w doskonałej formie. W przypadku plemion odciętych od świata, zetknięcie z chorobą przyniesioną przez człowieka z zewnątrz, choćby zwykłym katarem, mogłoby się zakończyć wymarciem całej wioski. Higgins podjął jednak e, wyzwanie i chwała mu za to. Na miejscu okazało się, że przygotowania były zbędne. W napisanej po powrocie książce Higgins umieścił sensacyjną informację, jakoby rdzenni mieli nigdy nie chorować. Rozbudził tym samym nadzieję chorych, ostatecznie jednak książka okazała się dużym rozczarowaniem, gdyż autor nie ujawnił prawdziwych przyczyn idealnej odporności rdzennych. Autorytety medyczne uznały, że bez dowodów jego wywody to zwykłe bajki. Na szczęście znaleźli się też zwolennicy Higginsa, którzy dostrzegli potencjał leżący w jego niezwykłych doniesieniach. Udało się korporacji przekonać podróżnika, by podzielił się zdobytą wiedzą. Jako jedyni na świecie odważyli się zacząć niekonwencjonalne badania, które mają zrewolucjonizować leczenie nowotworów. Wkrótce będzie można zapomnieć o operacjach czy męczącej chemioterapii.
O tym, że Jake Higgins naprawdę odkrył tajemnicę niechorowania, świadczą liczni naśladowcy korporacji, którzy próbują za wszelką cenę sami dostać się do plemienia. Zainteresowanie jest tak olbrzymie, że brazylijski rząd musiał zablokować wydanie pozwoleń na wyprawy na terytorium plemienia w obawie o jego bezpieczeństwo. Rząd musiał wprowadzić specjalne środki ostrożności i utworzyć specjalny rezerwat, by nikt niepowołany nie próbował zaszkodzić plemieniu. Plemię znajduje się pod pełną ochroną. Dzięki Higginsowi i korporacji w medycynie zapoczątkowana została rewolucja, która doprowadzi do wyeliminowania wcześniej nieuleczalnych i często śmiertelnych przypadłości. Jeśli się dopełni, niepozorny podróżnik zapisze się na kartach historii nie tylko medycyny, ale całej ludzkości. Uch, aż mnie gardło zabolało. <clears throat> Jeszcze jeden artykuł. Czy odkrycia Jake'a Higginsa zbawią świat? Nikt nie wierzył, że Jake Higgins naprawdę zdobył tajemnicę wiecznego zdrowia. Dziś już wiemy, że dzięki jego odkryciom Omolu Corporation zmieni świat, ula-, e, uwalniając ludzkość od chorób i cierpienia. Sami cierpi na ostrą białaczkę limfoblastyczną. Ma zaledwie cztery lata i większość życia spędził w szpitalu, poddawany chemioterapii i nakłuwany igłami. Największe szanse na wyleczenie daje przeszczep szpiku kostnego, ale Sami nie kwalifikuje się do zabiegu, podobnie jak tysiące innych chorych dzieci. O życie moich pacjentów toczy się okrutna gra z czasem. Niespodziewanie dołączyło do niej Omolu Corporation, ogłaszając rychłe wypuszczenie na rynek leku z nowej genera- generacji, który sprawi, że leczenie nowotworów stanie się tak łatwe, jak pozbycie się kataru. To prawdziwy przełom w medycynie, który odmieni losy ludzkości, eliminując jedną z najpoważniejszych chorób. Badania firmy rozbudziły niewyobrażalne nadzieje. Już dziś nieuleczalne, nieuleczalnie chorzy koczują pod siedzibą w nadziei, że zostaną wybrani do pierwszych testów. Oficjalnie firma zaznacza, że na testy na ludziach jest jeszcze za wcześnie, jednak świadkowie twierdzą, że widzieli uzdrowionych pacjentów opuszczających siedzibę firmy. Szokujące doniesienia o niezwykłej skuteczności leku przyciągają jeszcze więcej desperatów, gotowych spędzić ostatnie dni swojego życia w kolejkach po cud. A białaczka to zaledwie początek. Firma zapowiedziała, że powstaną kolejne preparaty eliminujące inne nieuleczalne do tej pory przypadłości. E, wszystkie oparte na odkryciach Higginsa. Niesamowite jest, że ratunek dla milionów chorych na całym świecie znaleziony został w amazońskim lesie wśród członków odciętego od cywilizacji plemienia. Brzmi to wręcz niedorzecznie, dlatego żaden poważany naukowiec nie podjął tematu. Dopiero Higgins znalazł dość odwagi, by wyruszyć na długą, niebezpieczną wyprawę w poszukiwaniu lekarstwa. Czy rzeczywiście jest nadzieja dla Samiego? W tej chwili lekarze dają mu dwadzieścia procent szans na wyzdrowienie. Nowy lek da mu, ma mu dać stuprocentową skuteczność. Jeśli chłopiec otrzyma go wystarczająco szybko, będzie mógł cieszyć się długim, normalnym życiem. I choć świat bez chorób wydaje się wizją rodem z filmów science fiction, to Jake Higgins i Omolu Corporation właśnie przybliża nas o jeden krok do spełnienia tego marzenia.
What? What price? What did we... What did I do? Tell me, please.
Szybkość ważniejsza niż jakość. Lek jest już dostępny. Minął zaledwie rok, odkąd brazylijska firma zaczęła pracę nad nowym rewolucyjnym lekiem, a ten już trafił do użytku, jest rozdawany między pierwszych chorych. Światowe autorytety medyczne wyrażają oburzenie ignorowaniem procedur i wyrażają obawę o bezpieczeństwo pacjentów. We wtorek W H O oficjalnie potępiła działanie korporacji, które wprowadziło na rynek nowy lek w ekspresowym tempie. Jak wyjaśnił przedstawiciel organizacji, niemożliwe jest, by w tak krótkim czasie przeprowadzić wszystkie niezbędne badania, trzymając się międzynarodowych wytycznych dla nowych specyfików. Tymczasem poparcie dla firmy wyraził prezydent Brazylii, podkreślając, że stosowany urząd e, rejestracyjny wydał pozwolenia na wprowadzenie leku do obrotu, a ciężko chorzy nie mają kilku lat, by czekać na skuteczną kurację. Według zapewnień samego prezesa firmy korporacji, lek jest przebadany i bezpieczny. Ma też niezwykle skutecz-, ma też być niezwykle skuteczny w walce z rakiem, prowadząc do szybkiego i całkowitego wyleczenia, zapobiegając też przerzutom i nawrotom. Dlatego jego przyspieszone wprowadzenie popierają także organizacje z całego świata, zanim lek trafi do pacjentów. <coughs> Sorki, aż mnie zapowietrzyło od te, tej ilości czytania. Wytworzenie leku zaczyna się od poszukiwania nowych sposobów na leczenie określonej choroby, dolegliwości lub ich objawów. W początkowej fazie przebadaniu poddaje się kilkaset, a nawet kilka tysięcy substancji i związków chemicznych, które mogłyby im zapobiegać lub leczyć. Następnie z tej puli wybiera się tylko niewielką liczbę najbardziej obiecujących. Trafiają one do badań przedklinicznych, na razie prowadzonych na żywych tkankach lub bakteriach, co trwa około pięciu lat. Dopiero w następnej fazie kilka substancji wybranych z pierwotnej puli zostaje poddanych ludziom, podanych ludziom w ramach ściśle uregulowanych badań klinicznych, nawet do sześciu lat. Dopiero wtedy firma farmaceutyczna będzie mogła złożyć wniosek o rejestrację. Jego rozpatrzenie przez urząd rejestracyjny trwa około półtorej roku. Po otrzymaniu pozytywnej odpowiedzi lek w końcu trafia do produkcji i zostaje wprowadzony na rynek. To nie koniec procedur. Każdy dostępny oficjalnie lek znajduje się nieustannie pod szczegółowym nadzorem. I chyba najważniejszy artykuł. Green Nose. Unknown virus detected in Brazil. Cholera, nacisnąłem Q zamiast przeczytać.
More infected with the virus in Brazil. Kolejne zachorowania w Brazylii. Pogarsza się sytuacja w szpitalach. Zanotowano kilkadziesiąt zgonów wywołanych przez niezidentyfikowany wirus, a liczba wykrytych zachorowań rośnie. W szpitalach zaczyna brakować miejsc dla nieustannie przebywających pacjentów. Początkowo chorych trzymano w izolacji, jednak żaden szpital nie dysponuje wystarczającą liczbą izolatek dla wszystkich pacjentów. Całe oddziały, a nawet skrzydła szpitalne są obejmowane kwarantanną. Niestety wysiłki personelu medycznego mogą nie wystarczyć, by powstrzymać wybuch epidemii. Osoby w zaawansowanym stadium choroby znajdowane są w domach, na ulicach i w miejscach publicznych, gdzie przyczyniają się do tego jeszcze szybszego rozprzestrzeniania się choroby. Najgorzej sytuacja wygląda w najbiedniejszych dzielnicach i fawelach. Złe warunki higieniczne, słaby dostęp do opieki medycznej, czy w końcu nieufność mieszkańców wobec służb sprawiają, że znacznie ciężej na tych obszarach zapanować nad rozprzestrzenianiem się zarażeń. Minister zdrowia zapewnia, że nad identyfikacją wirusa pracuje niezależnie kilkaset zespołów badawczych. Jednocześnie specjalnie powołana grupa śledcza stara się ustalić źródło i przyczyny epidemii. Prezydent kraju zapewnia, że sytuacja jest pod kontrolą. Prosi jednak o zachowanie szczególnych środków ostrożności i unikanie w miarę możliwości miejsc publicznych. Kilka dużych imprez masowych zostało ze względów bezpieczeństwa odwołanych. Pustoszeją też przedszkola i szkoły. Mimo uspokajającego tonu władz Brazy- Brazylii grozi chaos. Outbreak. Epidemia nieznanej choroby poza kontrolą. Czekajcie. To są fajne też zdjęcia, nie? Ja jestem chory, kurczę, mam nos zatkany. Jeszcze niedawno Brazylia pretendowała do miana największej, największej światowej potęgi. Dziś znajduje się na skraju upadku. Tajemnicza choroba pochłonęła już dwadzieścia milionów ofiar. Brakuje leków, a rząd utracił kontrolę nad krajem. Jeśli epidemia przekroczy granice, kryzys może rozprzestrzenić się na cały kontynent. W związku z tragiczną sytuacją w Brazylii, kraje ościenne podjęły szereg działań mających uchronić ich obywateli przed zarażeniem. Do kontrolowania granic skierowano dodatkowe siły. Oficjalne przejścia graniczne są pozamykane, zaś uciekinierzy, którzy próbują wydostać się z Brazylii nielegalnie, są wyłapywani i odsyłani z powrotem. Także reszta świata wprowadziła ograniczenia. Większość lotnisk zawie- zawiesiła loty z i do tego kraju. Na specjalnie zwołanej konferencji W H A przedstawiciele z całego świata debatują, jak powstrzymać dalsze rozprzestrzenianie się wciąż niezidentyfikowanego wirusa. Jedną z pierwszych propozycji jest wzmocnienie zabezpieczeń na przesmyku panamskim. Pod względem geograficznym jest to najwygodniejsze miejsce do zatrzymania epidemii, gdyż ta zdążyła się już rozprzestrzenić do Kolumbii. Wśród propozycji pojawiły się zasieki, płoty, a nawet budowa muru od wybrzeża do wybrzeża. Rozważane jest też zaangażowanie pokaźnych sił wojskowych. Zauważalna jest bezradność W H A wobec kryzysu. Wszystkie dyskutowane do tej pory rozwiązania mają za zadanie przede wszystkim zabezpieczyć państwa, w których nie zanotowano zachorowań. Nikt nie zaproponował metody na skuteczne leczenie, ani odzyskanie kontroli nad pogrążonym w chaosie terytorium. Pierwszy dzień konferencji przyniósł rozczarowujące wnioski i świat wciąż nie może czuć się bezpiecznie. Siemano, Gawlox.
They all believed this was the only solution. Shutting down airports, seaports, and now this? They are isolating the entire continent.
O. No! Don't kill me. Ale ma potężną wizję. Patrzcie, ile grobów jest wykopanych.
You think... You think I was worth it?
Tysiące ciał. Miliony. Obudziliśmy się. No, przyznam, że wizja kopiąca. Mamy ten pistolet hakowy.
Uh, doesn't look like you're gonna need this.
No troszkę se tu gościu poleżał, tak? Padł tu chyba. I go połamało. Albo coś go zeżarło. Dyktafon.
It's Alvarez. I fell down to a fucking cave and... Oh, Christ. I think I broke my leg. Oh, wait. Report number... Fuck. Why do I even... Alvarez. Report number twenty-four. I managed to immobilize The leg, but there is no exit. The walls are covered in paintings. So someone must have been here before me. But how the fuck did they come in? There's nothing here. Not even the tiniest crack. It's all because of that asshole Higgins. I told you we don't fucking need him here. Higgins! You piece of shit! Pick up that fucking call! You and that cunt of yours are just a bunch of fucking frauds! I knew you couldn't be trusted! I hope you die, scumbag! It's because of you! All of it! No, no, no! I'll fuck you up myself when I get out of here!
Hmm, co ten Higgins zrobił? Wydawał się... I on zrobił ten lek. I on wszystko spierniczył i co? I on tu wrócił, żeby szukać nowego? Nie czaję. Chciałem zjeść banana, ale jestem brudny, więc nie możemy zjeść banana. E, dobra. Zobaczmy sobie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na północy, więc musimy iść pewnie na południe. Na południe nie, musimy iść na... Wydaje mi się, że stąd biegliśmy gdzieś tu. Cholera wie, gdzie ja jestem. Tu musimy się dostać. Więc chcąc czy nie chcąc, powinienem iść na północ. Może coś się tam ruszyło, muszę uważać. Więc musimy iść na west. Go west. Jak to mm, Pet Shop Boysi śpiewali. <clears throat> To było gdzieś przy takich wysokich drzewach. Może mi się uda. Czekajcie, chodźmy tu, zobaczmy. Jest. Ja to jednak jestem dobry mistrzu. Szczelamy. Nie, nie, nie. Tam nie będziemy złazili. Jeszcze miejsce wspinaczkowe.
Czyli teraz jesteśmy tu. Idziemy do Omolu Corporation, czyli tej głównej bazy, która produkuje ten lek. Czyli to nie były od narkotyków. Oni nie produkowali tu narkotyków, tylko on tu jest odpowiedzialny za produkcję tego leku. Idziemy ścieżką. Przydałby się w ogóle punkt zapisu. W sumie zostało mi tam pięć minut może do, nagra- do końca nagrania odcinka, więc nie byłoby głupie, jeżeli ja to na chwilę się zatrzymam i zrobimy punkt zapisu. Wiem, że to jest najnudniejszy element gry i mnie też zawsze denerwuje robienie tych zapisów, ale to będzie dobry zabieg. To będzie cwane. Tu jest chyba nawet punkt zejścia, tak? Miejsce do wspinaczki. Dobra, ja sobie tu zapiszę gierkę. Więc zróbmy to tak jak należy, czyli notatnik. Mamy w ogóle questa, tak? Znajdź sposób na wytworzenie lekarstw. Tworzenie lekarstw. Lekarstwu? Lekarstw powinno być. Szałasik damy tak tu ładnie. I zaś kijoszki są potrzebne i wszystko. Dobra, no to robimy. No i najcenniejsze, co potrzebowałem, to mi pospadało. Mm-hmm. Dobra, tutaj będziemy mieli długie kije. A to dają mi tylko dwa kije, a ja potrzebuję trzy duże.
Stupid piece of shit!
A jak się wkurzył. A i nie mam kija teraz. Musimy zrobić teraz toporek, bo mi się skończył. Więc wytwórz topór. Obsydianowy, wiadomo. Może tym razem będzie lepszy. No, połowę H P ma. Zakładamy kij. Teraz jest potrzebny długi badyl, długi drągal. Tu jest jeden długi badyl. Tu jest drugi długi badyl. Jeszcze jeden jest nam potrzebny. To musimy wziąć jakieś inne drzewko, najlepiej takie. No i liście palmowe. A, to nie jest palma, tu jest palma.
Staram się zapisywać często, w razie jakbym gdzieś zginął, nie? Albo bym złamał nogę, czy coś by mi się stało, to nie chcę, wiecie, później przez tyle <clears throat> minut, godzin wręcz wracać z powrotem do tego samego miejsca i przechodzić przez każdą cutscenkę, bo to by było bez sensu. Ok, mamy schronienie, więc robimy punkt zapisu. Czy jest sens się drzemnąć? Mam jeszcze te grzyby, które zregenerowały mi, widzicie, <clears throat> energię na maksa. Gorzej troszkę z pitkiem, ale pitku ja tu jeszcze mam. Mamy sok pomarańczowy, możemy go później wypić, więc o picie się nie martwimy. Eee, myślę, że sok pomarańczowy możemy wypić. Tak więc kończymy i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.